Jesteśmy już w samochodzie, jedziemy ulicami miasta Gdańska oczywiście, bo jedziemy na nasz plac manewrowy. Pędzimy na złamanie karku, żeby szybko wam pokazać, jaką mamy dla was niespodziankę, bo mega się jaram, zresztą Karolina widzę, że tak samo. Oczywiście jedziemy zgodnie z przepisami. Więc co, robimy magię montażu i widzimy się za sekundę na placu manewrowym.
A naszą niespodzianką jest zupełnie nowy, prosto z salonu, autobus w automacie. Ja tylko przypomnę, że w tym momencie O S K Poldek posiada dwa autobusy szkoleniowe. Jeden zupełnie nowy w automacie i drugi w manualu. Szkolimy kierowców zawodowo.
No to posiadamy nowy autobus, jesteśmy posiadaczami nowego autobusu typu Otokar z silnikiem Cumminsa. Najnowszy model, najnowszy autobus w szkoleniu na Trójmieście, a może nawet i na Pomorzu. Otwieramy sobie autobusik, proszę bardzo, i zapraszamy do środka. Autobus posiada automatyczną skrzynię biegów, co jest nowością, klimatyzację, wspomaganie kierownicy i wszystkie inne systemy, które powinien posiadać autobus, łącznie z blokadą alkoholową i pełno systemów różnych, różnistych, których musimy się nauczyć, bo też ich jeszcze nie znamy. Autobus do szkolenia przeznaczony, tak, regulacja elektryczna fotela, podgrzewany fotel, systemy bezpieczeństwa, ale silnik mamy taki sam jak w Autosanie. Instruktor posiada swój siedzonek, proszę bardzo.
O, elegancja, hamulec. Można się przytrzymać w razie czego, jakby ktoś hamował. Mamy różne tryby tutaj, eko, tryb sport. Oczywiście będziemy to wszystko ustawiać pod kursanta. Tempomat, retarder, cuda, cuda, cuda tutaj są. Tak naprawdę wszystko, co posiada każdy turystyczny autobus i znajduje się w tym autobusie. Czyli przygotujemy ich do pracy, będą szkolenie mieli na manualnej skrzyni biegów, na automatycznej skrzyni biegów. Docelowo automat już jest jakby rozwiązaniem takim, że w większości firm są tylko automaty. Wymóg rynku spowodował, że trzeba było zakupić automat, żeby ludzi szkolić na automacie. Także zapraszamy wszystkich tutaj do nas na nowy autobus. Proszę bardzo, zamykamy drzwi. I mamy czujniki zderzeniowe, proszę, tak jak w naszym aucie. To działa, jak zobaczy jakiegoś ludka albo coś, to hamuje, piszczy, wyje, hamuje, tak jak w ciężarówce. To już opowiadaliśmy w ciężarówce naszej, tak zwane czujniki zderzeniowe. Kolor mamy piękny. Proszę zauważyć, że kolor jest piękny. To jest kolor mercedesowy.
Dajcie znać w komentarzu, czy ten kolor też Wam się podoba, a jeżeli nie, to jaki byście wybrali.
Ma LEDowe światełka, wszystko już na ledach, na ledach, na ledach porobione, także to wszystko będzie pięknie, ładnie w nocy się świecić. Jeszcze go opiszemy, także będzie zwracał na siebie uwagę.
Nasi instruktorzy mają właśnie szkolenie, więc nie chcę im przeszkadzać. A za chwilę zapytamy ich, co sądzą o tej nowej maszynie, więc zostańcie z nami do końca. O, mamy światło.
A jest przeskok niesamowity między tym naszym, a to zobacz, to jest tylko trzynaście lat różnicy, nie? A zobacz, jak, jaki przeskok technologiczny.
Coś wspaniałego. Zapraszamy kursantów, bo to jest petarda. Będziecie się uczyli na najlepszym sprzęcie, który jeździ po Gdańsku, więc przychodźcie, ludki, bo <clears throat> chyba sam sobie pojeżdżę.
Chociaż przez chwilę nikogo nie ma, bo poszli ogarniać papiery, to ja wam pokażę, jak tutaj się siedzi, czyli wy, jak kursanci, będziecie siedzieć. Ja za dużo wam nie powiem kwestii technicznych, bo się na autobusach za bardzo nie znam. To obok właśnie wszedł Michał, więc pewnie trochę więcej popowiadają. Ja wam jedynie powiem, że tutaj jest automatyczna skrzynia biegów. E, pokażę wam na przebitce. No co, no są zegary i różne rzeczy, które są potrzebne do sterowania autobusem, do tego, żeby pasażerowie mieli komfort jazdy. E, oczywiście jest miejsce dla instruktora nauki jazdy, żeby nad wami czuwał w tych na początku pewnie ciężkich chwilach, a potem już coraz łatwiejszych. E, więc co, ja tam przekazuję głos komuś, kto się zna, bo, bo naprawdę warto o tym opowiedzieć merytorycznie.
Teraz podnosimy zawieszenie, ponieważ mamy dosyć wysoki zjazd i żeby nie uszkodzić nic, to dobrze jest podnieść zawieszenie. Ten autobus jest troszeczkę niż, troszeczkę krótszy niż nasz drugi Autosan, a mimo to jeszcze się podnosi troszeczkę wyżej. I tak naprawdę mamy pierwszy zjazd, zobaczymy. Dlatego tak pika, bo to jest informacja o tym, że mamy podniesione zawieszenie. O. Zaraz zobaczymy, jak on będzie nam się zachowywał przy takich sytuacjach właśnie, nie? O, i stoimy, czekamy, żeby nikomu nie wymusić. I wyjeżdżamy powolutku. No tak naprawdę nie wiemy, pierwszy raz wyjeżdżamy tu, nie wiemy, jak on się zachowuje przy wyjeździe. Ale ładnie sobie przeszedł. Elegancko. Super. Jesteśmy pierwszy raz, wyjeżdżamy na miasto. W ogóle <laughs> pierwszy raz tutaj jedziemy tym autobusem naszym nowym. Jest duża różnica, chociażby ze względu na to, że jest automatyczna skrzynia biegów. No przeskok tych trzynastu lat to też dużo, dużo robi. No i zobaczymy, zobaczymy, jak on się zachowuje, jak się zachowują te wszystkie systemy w autobusie. To ma dosyć duże znaczenie dla kursantów, no ponieważ w tej chwili większość autobusów, a te, które wchodzą na rynek, to wręcz muszą być wyposażone w te wszystkie systemy, które ten autobus ma. Tak, więc nie ma e, takiego przeskoku, że kursant z, z, przychodzi i nagle się zderza w pracy z systemami, których no po prostu w tych starszych autobusach, nawet w egzaminacyjnym, no po prostu jeszcze nie było, bo, bo nie było takiego wymogu. Teraz już te wymogi są. No i nasz autobus z racji tego, że, że też jest wyprodukowany w tym roku, wręcz musi te wymogi spełniać, a to się przekłada na to, że kursant tak płynnie przechodzi od nauki do pracy.
Czyli ogólnie takich przygotowujemy, to można powiedzieć, że kursant wychodzi od A do Z przygotowany już do praktycznej pracy.
Od A do Z. Dokładnie tak. Dokładnie tak. Nie tylko, nie tylko pod egzamin, ale też już pod pracę. Pod pracę przede wszystkim już z tymi nowoczesnymi sprzętami, które są, które rzeczywiście muszą być.
No zawieszenie jest troszeczkę twarde, ale to wynika z tego, że, yy, że to jest nowy wóz. Jeszcze tutaj się nic nie ułożyło, więc tu musi się wszystko też ułożyć. Natomiast no, mimo tego przyjemnie tutaj się jedzie. Jakbym jechał na miejscu pasażera, no to pewnie bym tego nie czuł, tak? Z racji tego, że gdzieś tam się e, też jeździło różnymi sprzętami, no to e, jest takie porównanie z Mercedesem. E, nie dlatego, <laughs> żebyśmy sobie coś dodawali, ale generalnie e, to, w jaki sposób pracuje wspomaganie kierownicy, to w jaki sposób e, właśnie chodzą hamulce, no to jest bardzo podobne do, do Mercedesa, tak? Więc no to dosyć, dosyć przyjemne.
Ale miałeś okazję pojeździć Mercedesem również?
To tak, ja miałem na, na stanie Mercedesa, jeździłem zawodowo Mercedes, miałem przypisane do siebie Mercedesa, dlatego gdzieś tam różne wozy, tak, tak naprawdę, w związku z tym no najbliżej właśnie te odczucia, te pierwsze odczucia, najbliżej mi są właśnie do Mercedesa.
Ogólnie już z Michałem wjechaliśmy. Ciekawe, czy będzie prześwietlać. Ogólnie z Michałem już wjechaliśmy na stację benzynową. Jest pierwsze tankowanie. Wchodzi chyba trzysta litrów, z tego co pamiętam, co mówili. E, więc walczymy. Jest oczywiście Karola, jest Marek, więc wszyscy na pozycji, wszyscy się cieszymy, patrzymy i co? No jeździmy. Trzymajcie kciuki i dajcie znać, czy wam się podoba.
To jest petarda. Będziecie się uczyli na najlepszym sprzęcie, który jeździ po Gdańsku, więc przychodźcie, ludki, bo <clears throat> chyba sam sobie pojeżdżę.